Ej, ej, skaczę, skaczę. Nie.
Już może.
Ja PC weź miejsca siódmego, ale wrzuci optykę, lornetkę i siatkę. O.
O. A jeszcze ma 140 japet.
Nie, bo nie ma załogi na nie. Chociaż mówię, że z ISA siódmego czy skądś rzuciłeś. O, patrz ile ISów piąty z Ham i Seal.
Wali.
Trzeba im wpierdolić.
Ten IS piąty rzuca na dziesiątki?
Tak.
Mhm, a czego się spodziewałeś? Oni już nie robią czołgów na dziewiątki.
On ma...
A to pierdolę, go nie kupuję.
Ale on ma penetrację SISA 3, 221. A nie 107.
A.
Coś ty się spodziewał, że to 185 peny ma?
No.
Nie.
To na pewno bym tego nie kupił, jak to na dyszki wyrzucało.
Na goldzie 320.
Tak?
No nie, nie wiem, na goldzie ma na pewno 270 taki 3. A jakby miał tak 170 penetracji, 320 na goldzie, panie. Nie ma arty.
Już wolę takie proporcje jak teraz. I z trzeci ma. <laughs> Uwielbiam te pytania. A. Poziom silów. <laughs> Jacy ludzie są niedodupceni, grają w tę grę. A nic nie wiedzą, czy jakiś IS piąty wprowadzony, czy coś.
Nie wiedzą.
Jeszcze te nowe jakieś czołgi wchodziły. Zawsze było pytanie, co to za czołg? Jak obiekty 907. Cheater.
Tak.
Skąd masz ten czołg? A.
A ja stąd uciekam.
Why not?
O, szmata z chami wali na goldzie. Już.
Aha, bo ty tam jesteś.
No co za szmaty dziwki głupie, nie mają lwa. Tylko we mnie biją.
Więcej expa. O, centek.
Chyba lecimy, Uriel, co?
<coughs> Nie wiem, bo tam tu centek snajpi po drugiej stronie.
70 na godzinę.
<laughs> Po co to tak napisał? Jeśli przegrywasz każdą bitwę, dostaniesz Isa piątego.
<laughs>
Jan pewnie ok.
Cofnijcie się tu na snajpa.
Tu na razie trzeba, ale żeby ta dziesiątka centka podświetliła.
Trafiony.
Lew, jaki snajper.
Panie, Gaming napisał, to do tego się stosują.
No, filmik wyszedł. Teraz wie, że to nie jest czołg pierwszej linii. Teraz jest czołg bazowy.
Ej, on mi się nie był za moim renderingiem, go trafiłem.
To nice one.
Ale już... O, jedziesz szmata z chami.
A, nie trafiłem.
Teraz dostanie.
Ty trafiłem! Na ślepo też mi się nie renderował.
Jest, brawo.
Bye.
Teraz tą szmatę trzeba wyznaczyć. Nie <laughs>
Co to się dzieje dzisiaj? Dzisiaj jest jakiś pokręcony dzień. Gącka. Czekaj, bo jeszcze tam ten Silów został.
No, tylko już na tamtego nie mam bicia. Trzeba tą... Ej, my to ogarniemy.
Wiem, to już nie ma co, jak oni poginęli. O kurwa!
Blue up, no?
Nie, tylko spota dostałem i z 2000 zszedłem.
<laughs> Ładna snajpa.
E4 i z piąty mouse VK.
Można jeszcze przegrać. Japet, wracaj się. No mausa nie mogę przebić, jest pod takim kątem...
No, to raczej już chyba nie ogarniemy. O jest, Seal. Jebaj do niego z golda.
Zero.
No ci nie świeci, nie? Nie ma szans. On ma 360 chyba. No.
Bo tego mausa by się...
Masz mouse od przodu chyba. Dobry strzał. I ziemię też można zabić.
Ot. Wiedziałem. Ej, Japet, jak ty tam zginąłeś? Mówiłem się cofaj.
No wyjechało wszystko nagle.
No to mogę się cofnąć, bo tam trzy czołgi wyjeżdżają.
Mówiłem, cofaj się. A ten nadal raszuje. No Japet. Znowu, jak wczoraj, mówię, cofaj się, nie jedź po artę.
O, lorka bez gaśnicy. Fajnie.
Racja.
No, podkręca Uber czołg. <laughs> STA. Tym, zabiję was.
Wybrał za tydzień.
Patrz, jak go przebił. Na apeku. Zabij go.
Ej, jakbyście się cofnęli. No, do ciebie Uriel nie mam. <laughs> Nic mówię.
Chłopie, ja w 3 sekundy zniknąłem.
Wiem, widziałem.
E4 za 700, a później z piąty, Maus za 500 i V-ka dobiła.
Mini Mouse. Ty Japet, po co tam raszowałeś?
Za dużo mieli ciężkich. No myślałem, że oni tam jadą wszyscy i jest tylko Centurion.
<laughs> Widziałeś? Pantera odbiła.
Tak.
Isa czwartego. <laughs> To coś GG.
Ej, ale tego Mini Mouse'a gównianego nie mogłem przyjść nawet na godzie. Policzki. Tak się dobrze skontował ham.
No Mausik jest troszkę twardszy od tej setki. No a tak czy siak, no patrz, co my zrobiliśmy na tle teamu. Is czwarty nawet.
U nich tam jest 5 na goldzie, Silo. Tylko ogarnął. 10 puli ma.
Czekaj, is piąty, gdzie on go ma? To była jego pierwsza bitwa. No a patrz, no nasz is czwarty 0, MX-31 strzał.
Pierwszej klasy zrobił.
T34 też 0. Uber czołg, jak to Japet mówił.
No ja, Pet, jak można tak medem zrobić mało?
Co? Nie chcecie porobić, Lorek?
Nie.
Dziesiątki.
Niekoniecznie.
Ja to muszę wbić odznaki biegłości.
O, Koko, sprawdź staty RHMA i dlaczego wziął 150, ma jedno przebicie.
Nie, nie chcę, wiem.
Oddał 5 strzałów i przebił raz tylko.
Ale nie, Hunter, Donkey Hunter mówi, że 150 dobra jest.
No najlepsze.
Po co się słuchać lepszych od siebie?
Lepsza, wszystko przebija, wszystko trafia, szybko skupia, szybko ładuje.
Szybko ładuję.
Same plusy. Jak to mówią, no na Goldzie to, a pamiętasz Aleksandrow? No na HE-kach to jest świetnie. Jak w dupę wywalę komuś za 1000 coś. Pamiętasz, jak to mówił? Ej.
Co?
Nie, bo koka coś.
Kaka.
Gdzie lecim? Na środek?
Koka pamiętasz, jak Aleksandrow mówi, jak z HK na RHM-ie najlepiej na 150 komuś w dupę szczelić?
Da.
No ale chłopie, po co mi 128, jak załaduję HK na 150 i komuś w dupę szczelę, to...
<laughs> Ale kiedy będą takie sytuacje?
Ciekawe ile ma takiej sytuacji, no. Zwłaszcza tedekiem, którym się stoi i kampi.
Nie wiem, co jeszcze przebiję w dupę. Mało.
Ja bym miał harki typu na Centurionie, to rozumiem, te hesze. Środek, ale niestety czwarty mają. I MSV to jest chyba mocny klan. Mam takie wrażenie. Co ty na to, Koko? Co ty myślisz?
Nie ma bicia.
Ups. T.
Gąska!
Co?
Podczata tego. Stał nie ma naprawczego już.
Bo ja tu w dołku jestem. Nie chcę naprawiać pewnie.
Nie, mówię, że tamty baczot nie ma naprawczego. Bo już się naprawił.
O, wutek. Wow. Ale ta już jedna szczeliła, spokojnie.
Idziemy po tego tutaj, Amiksa?
Nie. Ich jest za dużo tutaj.
<laughs> Odbiłem się od wieży.
<laughs> Co on robi? Ale ma 128 chociaż.
No i pograł.
Ding!
No ja od dwuteka od wieży. No, ale nie wiem, czy mi na kadłub nie zeszło na górę, jak podjeżdżał.
Zajadę ich tam bardziej od boku. Arta jedna strzeliła.
Kurwa, nie mogłem luf opuścić. Szkoda, że to nie ma 10 stopni, jak ta cała reszta.
On już trochę strzelił, ten.
Pomóż, Uriel, Batchat i Patton.
Jadę! Czekaj, pod górkę.
Gąskę ma Batchat.
Kończę bacza... Nie, nie skończę. Na gąsce, Patton. Ładnie.
Artę spotnąłem. Nie, nie ja.
Ja pierdolę.
Arta ci wywaliła.
No 9 tieru za 1200 mi piznął. Ten batchat. W bok.
No, ale zajebista alfa. Zabij artę.
Już.
Mamy tu bazę jeszcze, 2 IS 7. O, tam jest piździoch jeden.
Ach, zdjąłeś mi go, Japet.
Ja to jest szybszym snajperem.
Ja musiałem mieć pewniaka, że go trafię. Nie chciałem.
Nie tłumacz się, Koko.
Do końca celowałem.
O, CGC.
Aha.
A z 900 coś go zdjął.
Tak, widziałem. Jak raszuję, bo na dobicia. Na razie, chłopaki. Spotkamy się przy isie, przy wraku. Dokładniej.
Spróbuję cię zdetrakować.
Nie, bo znowu wy mnie strzelicie. Uriel właśnie.
<laughs> Nie chowaj się za isem. Ej, zeskoczę na niego. Ej, serio.
<laughs>
Jadę. Za wolność.
Nie ma japet, zasłaniamy ci.
Ej, ej, skaczę, skaczę. Nie.
Już może.
Co zrobiłeś? Zabiłeś się.
Skoczył.
Wcześniej myślałem, że w ogóle kamień zahaczę i jebnę gdzieś tam.
I ta arta tylko na to jest zrobiła damage.
Tak?
Zobacz, Batchat 9 tieru.
Kamień jest.
1800.
To nie. Pewnie 1200 był tylko.
O, to jeszcze w kogoś.
O, wiem czym się przejadę. Ja może jest siódmy.
Ej, teraz będzie miasto, zobacz. <laughs> Startuj. Zaraz będzie miasto.
Nie.
No, mapa dobra. Jadę na CPL. Bo środkiem. Bo ostatnio próbowałem jechać tam na C1, medy mnie dojechały. Nawet nie zdążyłem dojechać.
No, za dużo tych medów mają, patrzę się.
No.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No jeszcze 50B może się liczyć jako med. Ja jadę na prawo. Najwyżej goldzik na esetkę i...
To kto pójdzie na lewo?
Blokuj tym V-em jeszcze.
Wiesz, on jakoś próbuje nadrobić ten stracony czas. 40 na godzinę to i tak będzie ostatni. Jakby mu zlikwidowali ograniczenie, to by spokojnie 60 popylał. On ma jedno z lepszych przełożeń. Mocna tonę. Pod góry. Ty, no, spota tu dostałem. Jakieś lajty.
Trafiłem!
Co?
Skauta! Z biodra sobie strzeliłem w krzak.
Jak?
Tam ja... Nie, nie trafiłem. Za zero mu strzeliłem. Bo coś mi mówiło. O fuck. Ale blisko. Za zero mu strzeliłem. Ech. Ale skauta trafiłem.
A, dolna płyta ISA 7, twarda, twarda. Zwłaszcza, że podjeżdża pod górkę. Okej, panie, już się przerzucam na...
A, tam 140 przy tych skautach strzeli.
O, drugi raz, dolna płyta, twarda, twarda, już goldzik leci. Soft dwójeczka.
Już golda mam. <laughs>
O, trzeci ding z golda. Skill, skill. Siła razy ramię. No teraz mi na wieżę zeszło. Moja karfa!
O.
Dobra, ciśniemy tego wieprza. Wow, przebiłem.
No za zero, pewnie. On mnie przebił górną płytę.
Kurwa, ci to się wściekają w tej artylerii.
Nie, co za noob.
Dlatego są lepsze hity. Zawsze hity. Dobra, ładnie, bo bym nie trafił jeszcze. Trzeba czata zdjąć. Jakoś mój siódmy tyle nie blokował, no ale...
No mój też.
50B, uwaga.
Strzela.
Nie!
Odpalił cię.
90! Pierwszym strzałem!
Aha, w ziemię.
Ja pierdolę, ile to ma kurwa farta. Stoi na takiej pozycji kurwa, gdzie nawet nic ten nie zrobi tym lightem.
Podnął jeszcze tu stoi idiota, nie wiem po co.
Co drewno.
Jedną.
Druga.
Drugą.
Już mnie nie skończy.
Twój. Ładnie. Tutaj te lighty są tu przywalone, ten cały Pluton. Nawet chyba minimapy nie obserwują. Patrz! Od przodu za 330 mi jebnął! Wierzysz w to?
Jadę. No widzę. A, opóźnienie.
Jeszcze pewnie mnie przebije na peku. Kończę. Patrz!
Nie.
Jaka szmata! To było kurwa przegięcie za 330 z harkami wydupcy od przodu. Ja w największym, w tym najgorszym miejscu mam gdzieś ze 150. Od przodu.
Ach, prawie.
Setka już stwierdziła, że nie jedzie bez silnika.